Bez względu na to, jak przygotowujesz jedzenie, wiele witamin i minerałów ginie bezpowrotnie. Centrum pomoże Ci je odzyskać. Dzięki naukowej formule daje zdrowie i energię, aby cieszyć się życiem. Centrum. Kompletne od A do Z. Także Centrum Silver dla osób po 50 roku życia. Przed użyciem zapoznaj się z informacją na opakowaniu bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W odległym i nieznanym kraju żołnierz, który stracił wszystko, o co walczył, odnajdzie świat, za który warto umrzeć. Tom Cruise w filmie Ostatni Samuraj.
Darling, you got to let me know. Should I stay or should I go?
Lech wzywa.
Pani Agnieszko, proszę posłuchać. Z pewnością korzysta pani z naszych promocji. Tym razem mam dla pani coś jeszcze. W Tesco tniemy ceny na stałe. Proszę szukać produktów oznaczonych nożyczkami i kolorem niebieskim. Proszę bardzo. Koncentrat pomidorowy Pudliszki. 200 gram, 2,28. To nie jest promocja. Cena jest obniżona na stałe. Dla ciebie, dla rodziny mamy setki innych produktów w cenach obniżonych na stałe.
Dużo tanio w Tesco.
Gotowa? Proszę wsiadać, jedziemy. Uwaga na ciężarówkę.
3. 3. 3! 3 bit.
Kruchy herbatnik, pyszny krem i prawdziwa mleczna czekolada. 3bit. Obsesja trzeciego stopnia.
Nieznany sprawca uszkodził mi tył samochodu. Zgłosiłem szkodę do Warszawy. W ciągu tygodnia od dnia zgłoszenia dostałem pieniądze na to, żeby mógł spokojnie wyremontować samochód. Profesjonalnie załatwiana sprawa.
Link 4 Direct znaczy oszczędnie. 2, 2 i 7 czwórek. Dzwoń teraz.
W każdej chwili możesz potrzebować świeżego oddechu, dlatego gumę do żucia Winterfresh powinieneś mieć zawsze przy sobie. Winterfresh. Mroźna świeżość oddechu na długi czas.
A teraz dla wszystkich coś specjalnego.
Problemy z gardłem? Mam coś specjalnego. Tantum Verde. Szybko ugasi ból.
Tantum Verde w aerozolu precyzyjnie trafia w chore miejsca. Skuteczność potwierdzona badaniami klinicznymi. Tantum Verde na ból gardła. Dostępny także w postaci pastylek i płynu. Dzienna kuracja kosztuje tylko 24 grosze.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Aksamitne czary Danao.
Panie i panowie, zapraszam na czary. Oto, co można wyczarować ze świeżego soku i wyśmienitego mleka.
Sok i mleko razem? Fantastyczny pomysł. Jak on to zrobi?
Danon zaczarowuje sok, nadając mu aksamitną konsystencję mleka.
Oto danao!
Jakie aksamitne.
Danao. Aksamitna głębia smaku.
Wbrew pozorom ma znaczenie, po której jesteś stronie. Toyota Yaris. Lubisz prowadzić.
Tylko Domestos skutecznie usuwa brud, na którym rozmnażają się bakterie. Domestos zabija wszelkie bakterie, wirusy i grzyby. Obecny w Polsce od 10 lat w co drugim domu.
Dzień dobry!
Chcesz budzić się z radością? Uzupełnij poranny posiłek o coś pysznego i pożywnego. Najlepsze zboża, chrupiące orzechy i miód. Zacznij dzień radośnie. Nowe petitki na dzień dobry.
Czy wiesz, co tak naprawdę daje ci rutinoscorbin?
Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy? Jak odnaleźć nagle radość i nadzieję? Odpowiedzi szukaj, czasu jest tak wiele. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Ciesz się zdrowiem. Rutinoscorbin. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Łowicz. Przebój polskich stołów ma wiele wybitnych gwiazd. Zaproś teraz jedną z nich na bułeczki. Tak smakuje owocowa przyjemność. Zadania, które dostali, wymagają niezwykłej precyzji. Uczestnicy dobrze wiedzą, że mały błąd może pozbawić ich szans na wygraną. Ale podejmują ryzyko, bo nagrody wyglądają bardzo kusząco. Skupiony umysł i sprawne ręce z pewnością się przydadzą. Chwila prawdy. Jutro o 20 w TVN.
Gdzie sztuka? Tutaj, bezpiecznie schowana.
Szekspirowi brakowało weny, gdy nagle doznał olśnienia. Czuł, że napisze sztukę życia.
Był gotów na każde poświęcenie, byle tylko nie stracić natchnienia.
Nastał nowy dzień. Narodził się nowy świat.
Szło mu całkiem nieźle.
Thomas oddaje ci serce, ale Viola dzieli nas rzeka. Muszę poślubić Wessexa za tydzień.
Jednak los zgotował mu niespodziankę. 7 Oscarów. Gwyneth Paltrow. Joseph Fiennes. Zakochany Szekspir. Jutro o 21:15 w TVN.
Romeo i Julia to tylko propozycja. Dzięki, Ned.
Sponsorem filmowych emocji jest producent ciast Delecta.